Dzień dobry moi kochani. Witam się z Wami bardzo serdecznie i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, założenie jest takie, żeby wykonać prosty, w miarę szybki makijaż z odrobiną koloru. Ja mam w tej chwili już nałożony podkład, dlatego że nagrywałam materiał na Instagram, taki wiecie, żeby pokazać, jak szybko można położyć ten konkretny właściwie fluid. I mowa tutaj o produkcie z Pharmaceris. Ja Wam już o nim mówiłam w moich takich polecajkach z apteki. Powiem Wam szczerze, że tak się z nim polubiłam, że to jest mój taki must have na dzień. W sensie takim, że on się nakłada błyskawicznie. Ja go nakładam takim flat topem. Sorry, jest brudny, bo przed chwileczką właśnie go używałam. I wiecie, tak pach, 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 pach po całości twarzy, jadąc, wiecie, po oczach. On jakby nie powoduje pieczenia oczu, pod oczami, wszędzie. Po prostu bach, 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 bach i dosłownie minuta i mamy podkład nałożony. Wtedy można dosłownie palcem sobie jakiś jasny cień na górną powiekę nałożyć, wytuszować rzęsy i wychodzę. Natomiast no dzisiaj chcę Wam pokazać taki troszeczkę bardziej skomplikowany makijaż niż tylko, wiecie, na, nałożenie palcem czegoś na oko. Niemniej jednak przy właśnie mm, podkładzie, który nakłada się tak łatwo, tak szybko i w moim przypadku na co dzień nie wymaga przypudrowania. Oczywiście tutaj mam z tyłu głowy, że wtedy on nie będzie trwały, że będę musiała go poprawiać. Natomiast zobaczcie, on wygląda tak naturalnie, takie mam ładne glow na twarzy, że no po prostu lubię taki efekt. Lubię taki efekt, dla mnie to nie jest żaden problem, żeby w ciągu dnia odrobinkę ten podkład poprawić. Ja też bardzo szybko zrobiłam sobie brwi, dosłownie takie, wiecie, dwa przeczesania kredką. To jest kredeczka z My Secret. Niestety nie wiem, w jakim ona jest kolorze, bo było na folice, a folikę zerwałam. Ja pokazywałam właśnie za jej pomocą, jak ja maluję na co dzień moje brwi. I tutaj zostawiam Wam odnośnik do tego filmu właśnie, jak szybko pomalować brwi i taki mój, wiecie, dzienny, codzienny sposób. Natomiast do dzisiejszego makijażu chcę wykorzystać paletkę od My Secret. I zobaczcie, mamy tutaj takie piękne kolory. Ja nią wykonywałam makijaż w okolicy świąt Bożego Narodzenia. Jeżeli uda mi się jeszcze podpiąć, to też, też Wam tutaj oczywiście linka zostawię. Natomiast dzisiejszy makijaż chcę zrobić taki dużo prostszy, taki, bo wtedy pamiętam, że wykorzystywałam to, to, to złotko, a dzisiaj chcę tak odrobinkę koloru i tutaj mam taki piękny, marzenkowy cień z Ibry. On jest tak ładny, zobaczcie. Ten cień nazywa się Hong-Kong. No i zobaczcie, czyż nie sądzicie, że to jest idealny marzenkowy rose gold? Hmm? Hmm?
Hmm. I właśnie jego chcę położyć w głównej mierze na powiekę ruchomą. Jakimś brązikiem przyciemnić zewnętrzny kącik. Jeszcze nie wiem właśnie, czy tym różem. Nie, no może brązem zrobię załamanie. Dobra, nie ma co gadać, bierzemy się za robotę. Na powieki mam nałożony korektor z Glam Shopu i to jest numerek jeden. On mi się bardzo dobrze sprawdza właśnie jako baza pod cienie. Słyszeliście koguta? Mam nadzieję, że słyszeliście. I zaczynam od cienia True Nude, którym sobie zmatowię łuk brwiowy, pędzeleczek Hakuhodo K dwieście pięćdziesiąt. No i tak się zastanawiam, który wziąć. Myślę, że wezmę sobie może ten Sand. Odrobinka na czubeczek i jedziemy w załamanie. Ten sand jest bardzo ładny właśnie, żeby zbudować załamanie, czyli zrobić taki, wiecie, światłocień. Dokładnie malując się tą techniką dla opadającej powieki. Tutaj oczywiście macie linka, bo ja już taki filmik robiłam, więc ja mam nadzieję, że wszyscy już wiedzą, jak malować opadającą powiekę. A tak w ogóle to napiszcie mi, czy podoba Wam się to tło, czy, czy szybciutko go zmieniać, bo mm, nie jestem przekonana, bo tam jest wzorek i nie jestem przekonana, czy to będzie w kamerze dobrze wyglądać, wiecie, bo ja mam tutaj tylko taki maciupeńki podgląd, a przeca ja ślepa jestem, nie? Właśnie niedługo okulary sobie zrobię. A tak w ogóle właśnie, a propos okularów, może mi pozwolą, a może zrobić taki filmik, jak dobieram okulary? Wiecie, nie wiem, czy oczywiście czym się uda, dlatego że no to by wymagało zabrania ze sobą trochę sprzętu, ale może się dogadam z salonem? Dajcie mi koniecznie znać, dlatego że muszę sobie zrobić i plusy, i minusy. Co prawda moja wada jest i minusowa, i plusowa nie za duża, także tutaj niestety nie jestem w stanie Wam pokazać takiego naprawdę makijażu dla okularnicy, ale jeżeli tutaj z okolic Góry Kalwarii, nie wiem, Piaseczno, Konstancin, bądź z Warszawy, jest ktoś, kto ma dużą wadę wzroku, nosi okulary i chciałabyś przyjechać do mnie jako modelka, to napisz do mnie w wiadomości prywatnej, ok? No, bo może byśmy zrobili taki właśnie filmik, bo wiele z Was pisze mi prośby o właśnie makijaż dla okularnic, bo rzeczywiście przy, wiecie, przy małej wadzie wzroku to tak na dobrą sprawę chodzi tylko o to, żeby rzęsy się nie ocierały o szkło.
Ale przy dużych wadach wzroku, zarówno przy tej plusowej, jak i minusowej, ja sobie wypracowałam takie metody, które pozwalają nam na uzyskanie jak najlepszego efektu. No bo wiecie, jak mamy grube minusy, w sensie dużą wadę minusową, to, to, to okulary nam oko pomniejszają, więc chodzi o to, żeby je, wiecie, makijażem powiększyć. I w drugą stronę, jeżeli mamy duże plusy, to te oczy wydają się nienaturalnie duże, więc trzeba zrobić wszystko, o dziwo, żeby te oczy troszeczkę zmniejszyć, a jednocześnie, żeby to wszystko bardzo dobrze wyglądało. Także proszę Was, piszcie mi w komentarzach właśnie, czy uważacie, że taki filmik będzie przydatny. I osoby, które są właśnie z okolic Góry Kalwarii, Piaseczna, ponieważ ja mieszkam niedaleko Góry Kalwarii. Musiałabyś po prostu do mnie przyjechać i ja wtedy zrobiłabym Ci makijaż, makijaż mojej Wicki, taki wiecie, makijaż na modelce. Także dawajcie mi znać w wiadomościach prywatnych, ok? No, to jesteśmy umówione. A tak swoją drogą to świetny jest właśnie ten cień Sand. Właśnie do takiego, zobaczcie, bardzo fajnego zaznaczenia światłocienia, bo to nie jest taki ciepły brąz, raczej bym powiedziała, że jest no taki neutralnie chłodny nawet bym powiedziała. To jest taki właśnie chłodny brąz, ale bez szarości. Wiecie, że ja szarości nie lubię. I nadal używając tego samego cienia będę zaznaczała sobie dolną powiekę, będę wyjeżdżała w zewnętrznym kąciku i zaznaczała właśnie ten zewnętrzny kącik. A jak wyznaczyć zewnętrzny kącik? Też jest filmik, tutaj macie link. No super się ten cień rozciera, spójrzcie. I jak mamy tutaj wyznaczony zewnętrzny kącik, wszystko ładnie rozblendowane, to łapię za pędzeleczek Hulu Pro pięćdziesiąt pięć, cień Koka. I teraz będę wypełniała sobie tutaj tą fałeczkę, która mi tutaj powstała w zewnętrznym kąciku. Ale to jest pigment. I odrobinę tego cienia również na dolną powiekę nałożę. Teraz Hulu P sześćdziesiąt sześć i rozcieram wszystkie granice.
Od razu rozcieram na dole. W ogóle jaki ładny jest ten kolor. On jest taki brązowy, ale troszkę w śliwkę wpada. Super. Okazuje się, że chyba wyszedł mi trochę taki <laughs> mocniejszy dzienny makijaż. No niemniej jednak wiecie, że dla mnie to żaden problem właśnie, żeby w takim makijażu wyjść do ludzi. No ale zdaję sobie sprawę z tego, że dla Was może być troszkę za mocny, więc wiecie, można poprzestać na tym właśnie cieniu Sand i wtedy ten makijaż będzie dużo lżejszy. A ja teraz biorę odrobinkę tego przepięknego cienia Hong-Kong i kładę go sobie tutaj na środek powieki ruchomej. O, jaki on jest piękny! No gdybym nie wzięła tego ciemnego brązu, to rzeczywiście mógłby być taki fajny dzienniak. I pamiętamy, że przy powiększaniu z kolei oczu nakładamy dość wysoko kolor, żeby stworzyć złudzenie, że to oko jest po prostu większe. No ten kolor to obłęd. Dla wszystkich niebieskookich to jest po prostu hit. To teraz na płaski pędzelek nabieram cienia tego najjaśniejszego matowego i tak na bogato włożę go tutaj w wewnętrzny kącik. O, jaka ładna pigmentacja. Bardzo ładny jest ten cień. Bardzo ładny ma też odcień. I delikatnie przeciągam na ten mój kolor. No dobrze, to ja teraz tutaj sprzątnę, <clears throat> bo mi się jednak troszeczkę osypało, bo wiecie, no ja nie uważam, nie mam tego w nawyku uważania. No dobrze, to pod okiem posprzątane. Ja też nałożyłam tak tutaj dość wysoko jeszcze ten fluid i teraz tutaj w największe zasinienia idzie korektor z Glam Shopu. Dosłownie odrobinka, odrobinka wyciągnięta z opakowania, syntetyczny pędzelek i tylko tutaj w samo to zasinienie. O nie!
Nie no, te korektory po prostu są świetne. No i tak jak Wam mówiłam, ja bym tego nie przypudrowywała jakoś, wiecie, mocno. Natomiast chcę jeszcze coś tam dograć, więc wezmę, wiecie co, troszeczkę czoło, tutaj tą strefę T, przypudruję pudrem klasykiem z Glam Shopu. Oczywiście puszek i tak naprawdę, wiecie co, bardzo, bardzo oszczędnie z tym pudrem. Pod oczy odrobinka pudru właśnie pod oczy, też z Glam Shopu, ale naprawdę takie mini, mini, mini. Natomiast buzię, wiecie, wykonturuję tak troszeczkę inaczej, bo zawsze cherubina, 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 więc wezmę sobie bronzer od Hean w kolorze koka na mój ukochany pędzelek z Glam Shopu T sto dwadzieścia pięć i tak tylko, żeby zaznaczyć troszkę kości policzkowe. I przepiękny rozświetlacz z Ekocery, taki właśnie w, w takim brzoskwinkowym odcieniu. Odrobinka, bo nie chcę, żeby było, wiecie, za mocno. O, i tak troszeczkę tylko. I tak jak Wam pokazywałam, ja nakładam najpierw tą jakby odżywkę z Eveline i na to nakładam tusz z Glam Shop. Słuchajcie, dla mnie to jest kombo idealne. A co wy mówicie, że ja tutaj dolnej linii nie roztarłam w ogóle? <laughs> Biorę jakiś pędzeleczek i tylko, słuchajcie, rozcieram to, co mam na dole, bo nie chcę tutaj już dokładać ani koloru, ani intensywności, po prostu tylko rozcieram to, co jest na dole. Odrobinka tego jasnego beżu, wewnętrzny kącik, żeby to rozświetlić, to spojrzenie. I w międzyczasie, jak mi odżywka, że tak powiem, na rzęsach zasycha, dlatego że ja lubię, jak najpierw jest zaschnięta odżywka, potem dopiero na taką zaschniętą nakładam tusz, to w tym momencie zrobię sobie linię wodną, kredeczką odświeżacz. I już. No i jak odżywka jest już zastygnięta, łapię za tusz i teraz tuszuję rzęsy od samisieńkiej nasady takim zygzakowatym ruchem, żeby delikatnie pobrudzić sobie tak jakby linię rzęs. Jak dojdziecie do wprawy, to to samo się robi. No i spójrzcie, pomalowane, pomalowane, linia rzęs jest przyciemniona i właśnie za to lubię tą odżywkę, bo jakby już tuszu używam bardzo mało.
No i zostały mi już tylko usta i dzisiaj sobie użyję pomadeczki od Eveline numer pięćset jedenaście. I to jest taki właśnie taki zgaszony różyk na co dzień, idealny. A ja jednak chyba najlepiej czuję się właśnie w takich klasycznych pomadkach. One najlepiej leżą na moich ustach. No dobrze, moi kochani, makijaż skończony. Wyszedł taki dzienniaczek, mój dzienniaczek. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że jest dość ciemny, natomiast to jest taki, wiecie, dzienniak po mojemu. To jest makijaż, w którym ja się najlepiej czuję. E, uważam, że przepięknie podkreśla właśnie niebieską tęczówkę, także cóż, ja Wam przepięknie dziękuję za to, że jesteście, że jest Was już tyle. Piszcie mi oczywiście na dole, co sądzicie o tym pomyśle z makijażem dla okularnic, właśnie z nagraniem, jak dobieram sobie okulary. Zobaczymy, może to się uda. W każdym razie piszcie do mnie, piszcie, piszcie, lajkujcie, bądźcie aktywni. A ja Was ściskam, całuję i oczywiście serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Buziaki! Mua.